No, mamy dziurę. Mamy podlewarowane w razie czego, bo nie wiemy, co tutaj się dzieje. Ta cegła trochę nie pasuje, bo tak jakby tutaj ta, to nadproże tak jakby było tu gdzieś łączone. Trudno mi powiedzieć, nie wiem, nie znam historii, jak to kto budował, co. W każdym razie podlewarowane jest, zabezpieczone w razie, żeby nam nie runęło. Wybijemy teraz drugie okno. No i potem delikatnie trzeba będzie, zobaczymy, będziemy opuszczać na y, siłowniku. Zobaczymy, czy tutaj jakieś odkształcenia nie będą występować. Jeśli nie będą, no to wstawiamy drugie okno. Pod, y, pod, y, podmurujemy parę cegieł, zrobimy jakieś takie wzmocnienie, żeby jednak to miało, żeby nie, nie wszystko trzymało się na oknie. No i tyle. I do dzieła. A teraz to musimy to wybić. Trochę obluzujemy. No, tu nic nie trzyma, to wszystko i tak czy siak było takie luźniutkie. Ale zobaczymy, co tu, co tu nam wyjdzie z tego, z tego tematu. No cóż, nic nowego. No nic, teraz takie chyba poważniejsze uderzenie. <laughs> Mamy trupa!
No.
Dobrze tam nikt nie stał, bo by dostał w lampery aż nic, aż miło. Dobra, tu biorę poważniejszy sprzęt.
No dobra. Teraz. No i git. Tu mamy luźny trup. Dobra, weź z daleka, zobaczymy. No. Tak wygląda okno. Na świat. Podkuwamy troszeczkę. Ze względu na to, że brakuje nam niewiele do pełni szczęścia. Okna są wymierzone na styk, można powiedzieć. Więc takie troszeczkę zebranie tylko materiału nadmiarowego. Mhm. I tu narożnik jeszcze. No i git. No dobra.
No i mamy przymierzone okno. Jest tak jak jest. Inaczej, inaczej nie będzie. A z daleka tak to wygląda mniej więcej. Pogoda nam się pitoli, tak jak widać. Nic ciekawego. Natomiast teraz zadyblujemy okno, no i opiankujemy. I to jest finito na dzisiaj, kończymy. Tak to będzie wyglądać mniej więcej. Okno wstawione. Nie wiem, to dosyć ciemno. A może tak będzie widać lepiej. No, w każdym razie zadyblowane, opiankowane. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to tu wygląda. No. No i tyle. Piankę się jeszcze tutaj podorzuca. Tutaj będą, ale to jeszcze będzie rozpuchać, więc niech sobie tam po tego. Resztkę pianki zużyłem, więc, więc z czystym sumieniem mogę kupić drugą piankę. No i tyle. Pokrótce tak to, tak to wygląda. No i drugie tak samo.
Pozdrawiam ekipę G C S-a.
G C S jakiegoś. Nie wiem co to. No. I tyle. Trzeba będzie jeszcze opierzenia tu porobić. Tutaj nie mamy opierzenia zrobionego, wydłubane jest w tej chwili. Jest takie zagłębienie. O. Także tą blachę, tą blachę trzeba będzie albo zagiąć, albo usunąć. Nie wiem, no coś tu pomyśleć. Musimy dojść do poziomu tego parapetu tu. I tyle. I wtedy będzie dobrze. No ale to będziemy się martwić kiedy indziej. Pogoda zaczyna się robić pod zdechłym mazorkiem. Więc kończymy.